Księżna Diana zginęła w potwornym wypadku samochodowym trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Świat nie może jednak o niej zapomnieć. Niedawno wypłynął jej list, w którym oskarża byłego męża o to, że Karol chciał ją zabić. Księżna Diana miała ślub jak z bajki, ale całe jej późniejsze życie z bajką miało niewiele wspólnego. Nie dość, że jej małżeństwo rozpadało się na oczach świata przez zdradę, to jeszcze kobieta borykała się z wieloma problemami. Cierpiała na bulimię, miała myśli samobójcze. Podejrzewała też byłego męża o plany morderstwa. Księżna Diana zginęła w Paryżu, od śmierci księżnej Walii minęło już niemal dwadzieścia siedem lat. Jednak szczegóły wypadku samochodowego, w którym zginęły trzy osoby, analizowane są nadal. Wiadomo było, że kierowca auta spożywał alkohol przed tym, jak wsiadł za kierownicę. Księżna Diana i jej ukochany, Dodi Al-Fayed, próbowali umknąć przez paparazzi, którzy ścigali ich po ulicach Paryża. Niestety, auto uderzyło w jeden z filarów tunelu. Diana, przewieziona do szpitala, zmarła tam krótko po wypadku. Księżna Diana podejrzewała, że książę Karol chce ją zabić, co jakiś czas wypływają nowe fakty i podejrzenia, tworzone są też kolejne teorie spiskowe w związku ze śmiercią księżnej Diany. Jeden z lokajów, który pracował u księżnej, w dwa tysiące trzecim roku ujawnił, że posiada list, pisany ręką samej księżnej Walii. Siedzę przy biurku dzisiaj, w październiku, tęskniąc za kimś, kto mnie przytuli i zachęci, bym była silna i wysoko podnosiła głowę. Ta konkretna faza w moim życiu jest najbardziej niebezpieczna, mój mąż planuje wypadek, awarię hamulców w moim samochodzie i poważny uraz głowy, aby utorować mu drogę do poślubienia Tigi. Kamila to nic innego jak wabik, więc wszyscy jesteśmy wykorzystywani przez tego mężczyznę w każdym tego słowa znaczeniu, brzmi fragment dokumentu.
Czy rzeczywiście jest to list księżnej Diany, pozostawiony u Paula Berla, jak twierdzi mężczyzna na wszelki wypadek? Jeśli tak, to czemu nie ujawniono jego treści wcześniej, podczas śledztwa w sprawie wypadku? Lucia Flecha da Lima, przyjaciółka Diany, twierdzi, że to niemożliwe, by księżna Walii napisała ten list. Kobieta wyznała, że mogło dojść do sfałszowania jej pisma w celu wywołania sensacji. W tej sprawie przesłuchano nawet księcia Karola, ale nie stwierdzono, by przyszły król powinien być o coś podejrzewany.